Romotop to znany w całej Europie czeski producent wysokiej klasy wkładów kominkowych. Dziś prezentujemy wkład z serii Heat, model R dwa G sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt jeden czterdzieści zero jeden. Jest to model z szybą boczną i komorą spalania o typowej głębokości. Cechą szczególną tego wkładu jest jego wyjątkowa konstrukcja, dzięki której boczna szyba jest bardzo głęboka, co daje spektakularny widok ognia od boku. Cały wkład jest bardzo kompaktowych wymiarów, szerokość siedemdziesiąt jeden i pół centymetra, głębokość czterdzieści siedem centymetrów, wysokość sto dziesięć. Ten wkład ma moc między trzy i pół a dziewięć kilowatów, co oznacza, że można nim dogrzewać pomieszczenia od trzydziestu pięciu do dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych. W tej serii wkładów kominkowych zastosowano szamot w komorze spalania, który jako materiał piecowy charakteryzuje się dużą trwałością. Jest to wkład o bardzo wysokiej sprawności grzewczej, wynoszącej prawie osiemdziesiąt pięć procent, co przekłada się na znaczące oszczędności w spalanym drewnie. Jeśli interesuje Cię taka oferta, zapraszamy do kontaktu. Kominki Kowalski Radomsko. Wysyłamy na terenie całej Polski.